Starochorzowskie Centrum Sportu Sokół realizuje swoją działalność statutową za pośrednictwem przychodów z prowadzonej działalności gospodarczej, która koncentruje się wokół świadczenia różnego rodzaju usług, głównie z zakresu sportu, rekreacji, usług medycznych czy też gastronomicznych. W ramach tych działalności gospodarczych Starochorzowskie Centrum Sportu prowadzi całoroczny kompleks kortów tenisowych, pełnowymiarową halę sportową, na której można uprawiać piłkę halową, siatkówkę, koszykówkę. Prowadzimy również niepubliczny zakład opieki zdrowotnej, który ma podpisany kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia, dlatego te usługi świadczone przez nas medyczne są, są dla pacjentów nieodpłatne.
Niepubliczny Zakład Opieki Zdrowotnej Rehabilitacja Azoty realizuje świadczenia w poradniach, poradni kardiologicznej, poradni rehabilitacyjnej oraz zabiegów fizjoterapeutycznych.
Świadczymy usługi w zakresie żywienia za pośrednictwem naszej restauracji klubowej Astra. Restauracja Astra zajmuje się organizacją imprez okolicznościowych, zarówno wewnątrz budynku, wewnątrz sal, jak i imprezami plenerowymi, również imprezami typu festyny, na których, na których zapełniamy pełną gastronomię dla tysiąca i dwóch tysięcy osób.
Przy centrum działa zespół siatkarski we wszystkich możliwych klasach, wspólnie ze szkołą, od młodziczek aż po sen- seniorki. Działa również tenis.
Tenis posiada również osiągnięcia już nie tylko ogólnopolskie, ale również międzynarodowe, jak również wspólnie ze szkołą funkcjonuje na naszym boisku klub sportowy piłkarski młodzieżowy Zandka, który również no, ma już swoje osiągnięcia i uznawane również tutaj na terenie Chorzowa.
Jesteśmy szkołą, która posiada oddziały sportowe, czyli już na każdym poziomie kształcenia mamy klasy sportowe. Klasa pierwsza, druga, trzecia gimnazjum, klasa pierwsza, druga, trzecia liceum. Czyli uczeń przychodzi do klasy sportowej. Jeśli chce być piłkarzem, zostaje tym piłkarzem w klubie Zandka Chorzów. Jeśli chce grać w siatkówkę, zostaje zawodnikiem klubu sportowego Sokół Chorzów.
Siatkówka znajduje się w pierwszej lidze od kilku lat. Próbujemy niestety nieszczęśliwie awansować do Ligi Siatkówki Kobiet. W zeszłym roku zajęliśmy drugie miejsce.
Jeżeli chodzi o zespół, jest to e, tak naprawdę w połowie zespół nowy, młody. Jest kilka zawodniczek, które do nas doszły. Myślę, że dużo pracy przed nami, dużo zgrania przede wszystkim, bo e, tego najbardziej nam brakuje. Jednak dziewczyny jeszcze nie wiedzą, e, jak, jak jedna i druga gra, więc myślę, że dużo, dużo pracy jeszcze przed nami, ale mam nadzieję, że z biegiem czasu to wszystko wyjdzie pozytywnie.
Nasz kompleks kortów tenisowych składa się z dziewięciu boisk o nawierzchni sztucznej trawy, z których wszystkie dziewięć w sezonie jesienno-zimowym przykrywane są specjalnymi powłokami pneumatycznymi, zwanymi potocznie balonami, pod których można uprawiać tą dyscyplinę przez cały rok. Korty tenisowe udostępniane są całodobowo i przez cały rok, przez okrągłe trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. W związku z tym, że posiadamy, obiekt posiada sztuczne oświetlenie, nie stoi na przeszkodzie gra w późnych godzinach wieczornych lub nocnych. Działalność Starochorzowskiego Centrum Sportu Sokół nie jest wyłącznie ukierunkowana na stwarzanie odpowiednich warunków do uprawiania sportu dla dzieci i młodzieży, ale skierowana jest również dla wszystkich osób zainteresowanych skorzystaniem z naszej szerokiej palety usługowej z zakresu sportu i rekreacji.